Drużyna K S Kościerzyna od dwudziestu ponad lat, od drugiej ligi, pierwszej do Superligi, teraz pierwsza liga z aspiracjami za rok superligowego zespołu. Wielkie zaangażowanie, często dziewcząt z zakątków różnych miejsc w Polsce, ale Kościerzyna, Nowa Karczma to kolebka piłki ręcznej. Dziękuję tym wszystkim, które zechciały w tej przestrzeni grać. Ciężko pracujemy, jesteśmy jak rodzina. K S
Kościerzyna!